Czy czujesz, że coś jest nie tak w twojej relacji, ale nie potrafisz tego nazwać? Czasami w środku wszystko mówi ci, że coś jest nie w porządku, a mimo to zostajesz. Związek, przyjaźń, a może relacja z rodzicem. Może być trudna, wyczerpująca, raniąca. Ale jak rozpoznać, że to nie tylko chwilowy kryzys, tylko coś znacznie poważniejszego? W tym filmie przedstawię Ci dziesięć psychologicznych sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że jesteś w toksycznej relacji. To nie będzie łatwy materiał, ale może być ważny. Zostaw subskrypcję, jeśli interesuje Cię psychologia w praktyce. A teraz przejdźmy do rzeczy. Toksyczna relacja to taka, która regularnie niszczy Twoje poczucie własnej wartości, spokój, a czasem zdrowie psychiczne. Nie musi w niej być przemocy fizycznej. Wystarczy, że stale jesteś poniżany, manipulowany, kontrolowany lub ignorowany. I nie, to nie dotyczy tylko związków romantycznych. Toksyczną relacją może być kontakt z rodzicem, kolegą z pracy czy najlepszą przyjaciółką. Najgorsze jest to, że toksyczność często przychodzi stopniowo. Nie pojawia się z dnia na dzień. Zaczyna się niewinnie, od lekceważącego komentarza, zazdrości, pretensji. I powoli stajesz się cieniem siebie. Znasz to uczucie? Jeśli tak, posłuchaj uważnie. Oto dziesięć sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że jesteś w takiej relacji. Pierwszy. Czujesz się winny, chociaż nie wiesz dlaczego. Masz wrażenie, że wszystko jest twoją winą. Druga osoba często mówi: gdybyś mnie kochał, nie robiłbyś tego, albo przez ciebie jestem taki. To klasyczny sposób manipulowania emocjami przez wzbudzanie poczucia winy. Drugi. Nie masz przestrzeni na siebie. Czujesz, że nie możesz mieć własnego zdania. Każdą decyzję musisz uzgadniać. Jesteś rozliczany z tego, z kim się spotykasz, co publikujesz w sieci, a może nawet jak się ubierasz. Trzeci. Zaczynasz wątpić w siebie. Zaczynasz myśleć, może przesadzam, może to naprawdę moja wina. To efekt tak zwanego gaslightingu, forma manipulacji, która sprawia, że przestajesz ufać sobie. Czwarty. Żyjesz w emocjonalnym rollercoasterze. Jednego dnia jesteś kochany, drugiego ignorowany lub obrażany. Nigdy nie wiesz, czego się spodziewać. Taki chaos sprawia, że uzależniasz się emocjonalnie, jakbyś czekał na kolejny dobry moment. Piąty. Twoje potrzeby są ignorowane. Kiedy próbujesz mówić o tym, co czujesz, słyszysz, że przesadzasz, że robisz z igły widły, że wszystko jest okej, tylko ty się czepiasz. Twoje uczucia są spychane, wyśmiewane albo całkowicie pomijane. Szósty.
Boisz się reakcji drugiej osoby. Zamiast rozmawiać szczerze, zastanawiasz się, jak coś powiedzieć, żeby nie wybuchła. Chodzisz na palcach, żeby nie wywołać konfliktu. To strach, nie miłość, kieruje twoim zachowaniem. Siódmy. Czujesz, że wszystko zależy od ciebie. To ty musisz dbać o atmosferę, przepraszać, godzić się po kłótni, inicjować rozmowy. To ty bierzesz odpowiedzialność za nastrój drugiej osoby, nawet jeśli sam jesteś zraniony. Ósmy. Masz poczucie, że coś jest nie tak, ale nie potrafisz tego nazwać. Twoja intuicja ci mówi, to nie powinno tak wyglądać, ale nie umiesz tego ubrać w słowa. Czujesz napięcie, niepokój, wyczerpanie. Dziewiąty. Twoja samoocena się pogarsza. Być może kiedyś byłeś pewny siebie, ale teraz czujesz się mniej wartościowy. Druga osoba może cię wyśmiewać, podważać twoje decyzje, porównywać cię do innych. Nie wprost, ale wystarczająco, byś zwątpił w siebie. Dziesiąty. Znajomi lub bliscy mówią, że się zmieniłeś. Mówią, że jesteś cichszy, mniej radosny, mniej sobą, a ty nie wiesz, kiedy to się stało. Jeśli te sygnały są ci znajome, to nie znaczy, że z tobą jest coś nie tak. To nie ty jesteś problemem. To otoczenie, które wpływa na ciebie w sposób szkodliwy. Toksyczna relacja potrafi wyniszczyć psychicznie, ale zawsze można z niej wyjść. Nie zawsze łatwo, nie zawsze szybko, ale można. Czasem warto porozmawiać z psychoterapeutą, czasem wystarczy postawić pierwszą granicę, a czasem trzeba się odciąć, choć boli. Pamiętaj, zdrowa relacja to taka, w której czujesz się bezpiecznie, jesteś słuchany, a twoje emocje mają znaczenie. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, daj znać w komentarzu i zostaw subskrypcję, jeśli chcesz więcej treści o psychologii w praktyce. Dbaj o siebie i nie daj sobie wmówić, że musisz znosić coś, co cię rani.